Jak myślicie, co znajduje się w tym filtrze do maski MC1? Jestem tego sam ciekaw. Rozbierzemy go dzisiaj. No i tak to się prezentuje. Znalazłem dobry sposób na podważanie tych blaszek i odginanie. Teraz wyciągniemy środek, tylko tu trochę mi się wgięło za mocno. Będę się to jakoś naprostować. No i wyjmiemy ten dekiel, wyjmiemy wsad i zobaczymy, co będzie w środku. No i dobra. Ja mam na sobie praktycznie pełen ubiór techniczny. Jest potrzebny tej operacji, czyli mam tak. Mam maskę, okulary, rękawice ochronne, co prawda nie takie jak powinny być. A więc co, tak to wygląda. I otwieramy ten filtr. No i to są te włókna azbestowe, o których mówiłem. Okulary, dobra, bez okularów, trudno. Tu jest siatka w środku. Musimy się pozbyć tych włókien azbestowych. Oto z tego krążka, które są tu przyklejone. Najlepiej użyć tego śrubokręta. Od razu do kosza na śmieci. Możecie ich wysypać. Oj, to nie jest takie proste. Mam na sobie oczywiście pełne ubrania. No i won z tymi włóknami. Won. Won. Zaraz to jeszcze wezmę kombinerkami wyczyszczę. Resztki tych włókien są przyklejane. Czy ci nie należy tego wdychać, od razu idę to wszystko wypierdzielić do śmietnika. Zneutralizować po tej akcji. I tak to mniej więcej wygląda. Jeszcze to muszę doczyścić. Wszystko jest poprzyklejane, taki klej stary, spróchniały. Oczywiście nie zalecam nikomu tego robić w domu, gdyż jest to piekielnie niebezpieczne, nieodpowiedzialne. Jest to po prostu niebezpieczne dla waszego zdrowia i życia. Dlatego ja to robię. Jestem profesjonalistą w tej dziedzinie. Muszę jeszcze ten wkład węglowy ze środka wyciągnąć. Jakoś to wyciągnę i filtr będzie czyściutki. No i dobra, na razie przerwa. No dobra, jak widać wszystko ładnie wyczyściłem z tego wkładu. Tutaj wyciągnąłem tą włókninę, co w środku była. Wszystko jest wydmuchane, wyczyszczone, przetarte szmatką. Nie ma prawie żadnego włókna w tym. I teraz tak myślałem sobie włókninę tu wstawić. Dwie warstwy włókniny. I zrobić z tego taki układ filtracyjny do tej maski na całą twarz. O teraz przypuszczając koszt maski to jest około... Ilu tam było? Około 400 zł ta maska kosztuje z filtrem.
A za to ta maska, którą można kupić w sklepie na takie dwa filtry takie podłużne wsadzane, ona kosztuje około 100. Ale stwierdziłem, że jak rozmontuję ten filtr, wsadzę tutaj mam taką włókninę filtrującą, dwie albo trzy warstwy dam takiej włókniny. To wyfiltruję podobnie jak tamto i będę miał o połowę strasznie taniej maskę zrobioną, taką, która będzie filtrowała naprawdę. I zamiast takiej tylko wsadzanej na buzię za 100 zł, zrobię taką maskę, żebym mógł całą twarz mieć osłoniętą tak jakby. I to jest dobre. Dobra, jak wytnę, to się widzimy. No, sorki, ale nie udało mi się tego nagrać jakoś. Coś mi się po prostu z telefonem stało. Myślałem, że się nagrywa, a się nie nagrywało. Ale wracając do tematu. Tak widać, zakute jest. Jest taśmą obwinięty tutaj, w tym miejscu. No i działa. To działa. To ma prawo bytu. Trochę włókniny zużyłem, ale to ma prawo bytu. Zaraz się widzimy dalej.